Witam wszystkich, jestem Kenza. W dzisiejszym odcinku rzucimy okiem na niebywałą kostkę, bo jest to kostka Maru CX3, sponsorowana przez Allegrowicza Netcube, którego bardzo polecam i link do jego aukcji macie w opisie. A teraz zapraszam do recenzji.
A 1, 2, 3.
Pewni doświadczeni filozofowie mawiają, że rozmiar nie ma znaczenia. Jednak jak widać, w tym przypadku jest to zupełnie inny kaliber pudełka niż w takim na przykład Moyu. Zawiera ono dużo więcej za naprawdę podobną cenę. Kostka tajwańskiego producenta Maru nie jest samą kostką. Jest jeszcze kilka rzeczy w zestawie, o których za momencik Wam powiem. Patrząc na model CX3 od Maru, myślałem tylko o rosyjskiej matrioszce. Kostka jest naprawdę niebywale dziwacznie zapakowana aż w trzy pudełka. Tak duża liczba opakowań musi świadczyć o tym, że w głównym pudełku nie znajduje się sama kostka. Za niecałe 50 zł plus przesyłka otrzymujemy do tego podstaweczkę z logiem firmy Maru, instrukcję obsługi kostki dla wielbicieli języka chińskiego, a także, co chyba najważniejsze, smar Maru płynny, ten biały, o rzadkiej konsystencji, wart na polskim rynku około 12 zł. Otrzymujemy całkiem spory zestaw za cenę nieco większą niż konkurencyjnego Moyu Weilonga. Teraz może czas powiedzieć coś o walorach wizualnych tej kości. Na białej ścianie wali w nas wielkie logo Maru, którego naprawdę nie da się przeoczyć. Naprawdę całkiem ładnie wygląda i myślę, że można je zaliczyć na plus. To samo powiem o naklejkach. Są naprawdę bardzo ładne, nie są to co prawda odcienie half-brightowe, aczkolwiek są jaśniejsze niż odcienie dionowe i naprawdę bardzo ładne. Po około 200 ułożeniach nie ma na nich żadnych zadziorów i wszystko wygląda tak, jak należy. Patrząc na budowę kości Maru CX3, myślę sobie tak, ni to Fangshi, ni to Weilong, ni to Zhanchi. Brak torpedki dotkliwie daje nam znać podczas układania. A o tym może za chwilę. Ścinanie zakrętów kości jest, powiedzmy, że akceptowalne. Przy dość mocnym poluzowaniu śrub, tak jak u mnie, kostka ścina 40 kilka stopni. Jeśli dochodzimy już ponad kreskę, widać, że kostka zetnie, aczkolwiek może mieć już z tym większy problem, ponieważ no kostka może popnąć i to już widać. Dlatego myślę, że ścinanie zakrętów mogę zaliczyć na plus. Tak jak wspomniałem, mówiąc o budowie, kostka czasem może sobie popnąć. Właśnie ten brak torpedek powoduje, że przy bardziej agresywnym układaniu, tak jak ja, kostka może eksplodować. Myślę, że jeżeli będzie ona bardziej ściśnięta, nie powinno występować takie problemy, ale u mnie zdarzy się to co kilkanaście ułożeń, gdy układam zbyt agresywnie. No właśnie, a co jeśli chodzi o samo poruszanie się kości?
Jak widać na zamieszczonym obrazku, kostka porusza się niesamowicie głośno. Nie wiem, czy jest druga taka głośna kostka. Dla niektórych to plus, dla niektórych to minus. Ja pozostawiam to bez jakiegoś większego komentarza, bo mi to ani nie przeszkadza, ani mnie to nie drażni, ani jakoś mi się to specjalnie nie podoba, więc nie ma tutaj dla mnie większego problemu. Kostka jest bardzo głośna i nie potrafię sobie wyobrazić jakiejś innej kostki, do której mógłbym ją specjalnie przyrównać. Jest naprawdę bardzo szybka, myślę, że szybka jak Weilong. Aczkolwiek są tu nie takie zacinki, ale takie jest pewne uczucie, że ja mam problem, żeby skontrolować tą kostkę. Ja ogólnie jestem wielbicielem wolniejszych kości, dlatego nie mogę się specjalnie o tym wypowiedzieć. Aczkolwiek mogę spokojnie powiedzieć, że kostka jest naprawdę całkiem przyjemna. Ja byłem niezbyt pozytywnie do tej kości nastawiony, ale powiem szczerze, że jestem troszeczkę bardziej, jestem dużo z niej bardziej zadowolony niż z innych trójek. Jak widać, kostka może sobie popnąć, aczkolwiek nie jest to większym problemem, ponieważ zdarza się to mniej więcej co kilkanaście ułożeń przy naprawdę bardzo mocnym poluzowaniu. Przy innym poluzowaniu nie słyszałem o takich skargach. Myślę, że ze swojej strony, jak za taką cenę, mogę spokojnie polecić taką kostkę. Nie jest myślę, że ona tak dobra jak Weilong, aczkolwiek naprawdę bardzo fajnie się na niej układa. Jest dość głośna, ma parę wad, takie właśnie jak lekki problem z kontrolą tej kości lub na przykład właśnie jej głośność, aczkolwiek jest naprawdę bardzo przyjemna. I teraz zapraszam Was do krótkiej średniej z pięciu, jaki nagrałem, żeby pokazać Wam, jak ta kostka porusza się w praktyce. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego filmu, pozdrawiam Was i zapraszam do obejrzenia następnej części filmu. Pozdrawiam Netcube'a i polecam. Cześć!